Wolność, równość, demokracja!
Przyjechaliśmy dzisiaj do Hajnówki z całej Polski, głównie osoby z Warszawy, ale też z Gdańska, Łodzi, z Wrocławia, żeby przede wszystkim solidaryzować się z mieszkańcami Hajnówki w związku z marszem ONR, który był dzisiaj organizowany. Solidaryzujemy się z mieszkańcami głównie z tego powodu, iż marsz ten wynosi na sztandary, czy niesie na sztandarach zbrodniarza Burego.
No cóż, Jan Paweł II powiedział, że każdy ma swoje własne Westerplatte, każdy ma pewien wymiar zadań, których musi posiadać, musi bronić. No myślę, że to jest przekaz dla nas wszystkich, aby ta pamięć się nie zatarła o tych żołnierzach, aby jednak ta maksyma z dekretu stalinowskiego z 1943, że nazwijcie ich 100 razy faszystami, to tymi faszystami się staną. Tutaj tak mamy tak samo, nazwijcie ich 100 razy bandytami i bandytami się stali. Dzisiaj to jeszcze trwa w Hajnówce, dlatego mobilizowaliśmy tutaj młodych ludzi, aby przełamać ten taki kordon tej takiej politycznej poprawności, tego zakłamania i tej czarnej legendy.
No po co takie hasła? Jaka tu hołota, no? Wszyscy dobrze tutaj żyją, no.
A skąd ta młodzież jest?
A ja wiem, no pozjeżdżali się, no. Nie, to nie są z Hajnówki. To pozjeżdżali się. Narodowa. No, dzieciaki idą. O co oni wiedzą? No co oni mogą wiedzieć?
Narodowa Hajnówka!
Widzi pan, kto to idzie? I co oni mogą wiedzieć o Burym? No co mogą wiedzieć o Burym? Ale niech idą z Bogiem, no niech idą z Bogiem. No Bury to był pododdział Burego, pododdział Szendzielarza.
Tak.
Szendzielarza był pododdział i akurat tutaj w tych okolicach się znalazł. No i niepotrzebnie. Był w Puszczy Białowieskiej, do której pojechali 27 furmanów pojechało. Z naszych terenów tutaj.
Tak.
Po drzewo po prostu. I ich napad wymordował. To konie zabrali, wszystko zabrali, wieś ograbili i spalili, pomordowali. Kobieta była w ciąży, to dziecko nawet brzuch się wypalił.
Jak to wypalił?
No bo domy palili, no. Domy palili, no. Kobieta nie zdążyła uciec, obraniała swoich dzieci jeszcze, no to zaczęła się smażyć, no to wybiegła na dwór, to było zimą właśnie w tym okresie. I to nie, wcześniej troszeczkę, w lutym chyba było to, na początku lutego.
No i dziecko z brzucha wypadło i O tak to było i zmarło, oczywiście, że tak.
I zmarło.
Tylko jesteśmy przede wszystkim solidarnie z ludźmi, którzy tutaj mieszkają, którzy w dalszym ciągu przeżywają traumę i chcemy okazać im swoje wsparcie. Pierwszą rzeczą, którą zrobiliśmy po przyjechaniu tu, Obywatele RP, to w parę osób symbolicznie, właśnie z takimi różami, które są symbolem godności, szacunku, honoru, czystych intencji, udaliśmy się pod pomnik pomordowanych przez Burego.
Jesteśmy też bardzo zaniepokojeni rosnącą falą nacjonalizmu w Polsce. Od kilku lat obserwujemy, że na marsze ONR-u, marsze narodowców wchodzi coraz więcej ludzi. Chociażby w Warszawie, tak? Jeszcze kilka lat temu na Marszu Niepodległości było kilka tysięcy osób. W zeszłym roku było tu już ponad 70 tysięcy ludzi. Dlatego sprzeciwiamy się temu. Jesteśmy za Polską otwartą, tolerancyjną, a nie zamkniętą, nienacjonalistyczną.
Wolność, równość, demokracja! Wolność, równość, demokracja!